Prezentuję gołąbka o numerze pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt jeden, prawdopodobnie samczyk to będzie. Choć może też być silna samica, bo matka też jest dosyć mocna. Matka to dziewięć osiem dwa sześć. W tamtym roku była trzecią roczną lotniczką, nie, trzecią młodą lotniczką oddziału. dziewięć osiem dwa sześć, no z kompletem oczywiście i dużo czołowych konkursów. Teraz w tym roku ona jest drugą roczną lotniczką okręgu, ma jedenaście konkursów i też bardzo dobrze sobie radziła i też na czołowe konkursy i na dłuższych lotach z maratonu w serii u mnie siadała, także no tak ciągnie bardzo skrzydło ten gołąb. A ojciec jest dziewięć siedem pięć trzy, też fajnie w tym roku leciał, ale rok temu też był czwartym lotnikiem oddziału na młode. Czyli tutaj cała para gołębi, co na młode, trzeci, czwarty lotnik oddziału i teraz super poleciało jako roczne. To często gdzieś tam hodowcy mówią, że jak leci na młode, to na stare właśnie już nie chcą lecieć. Tutaj ta rodzina, no ogólnie, u mnie na dziesięć chyba najlepszych lotników z tamtego roku, na młode dziesięć najlepszych lotników oddziału, to, to dziewięć jest teraz po lotach rocznych, nie? Na gołębiku i większość z nich też czołowo leciała. No gołąb kapitalnie zbudowany, to jest, to jest późny gołąb podsadzany pod koniec września, ale no do rozpłodu to mi się wydaje, że to jest super, super materiał. Nie? I tak, ojciec wywodzi się po córce siedem trzy trzy, ten samczyk, ten co był czwartym lotnikiem oddziału, a matka jest po, po innej córce siedem trzy trzy. Także to też jest taki inbred na tego siedem trzy trzy, tylko że były dołożone inne gołębie. Matka jest po samczyku od drapy, to jest Slitzera. Także no, no super, będzie w rodowodzie to widać dokładnie. Super zbudowany gołąb będzie.